Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie utrwalać wymowę głoski sz. I teraz tak, mamy tutaj drzewo. Wiemy, że liście na wietrze wydają odgłos szumienia i my spróbujemy sobie ponaśladować szumiące drzewo. Pamiętamy o zasadzie przy wymowie głoski sz, czyli zbliżone do siebie zęby, usta ułożone w okienko, a język kierujemy wysoko w stronę podniebienia. Spróbujmy. Ostatni raz. Świetnie. Tutaj na tej karcie pracy mamy kropki. Możemy te kropki połączyć tak, żeby utworzyły one gałęzie. A teraz przyjdziemy tutaj do tej karty pracy. Mamy tutaj muchy. Muchy na swoich ciałkach mają zapisane sylaby. I teraz uwaga, będzie Wam potrzebnych pięć kredek różnych kolorów, ponieważ będziemy odszukiwać pary. Będziemy szukać muchy, które mają na ciałkach takie same sylaby. Przygotujcie pięć kredek. Gotowi? No to spójrzcie. Może zaczniemy od tej pierwszej muchy. Ja ją zaznaczę w kółeczko. Jaką sylabę mają zapisane, ma zapisane ta mucha? Jest to sylaba sza. Dzieci, które potrafią czytać, oczywiście same odczytują sylaby, a dzieci, które nie potrafią czytać, nie martwcie się, ponieważ możecie odszukiwać pary, patrząc na kształt liter. I teraz do tej muchy będziecie musieli odszukać dwie takie same. Dwie muchy, które mają też zapisaną sylabę sza. Zatrzymajcie sobie na chwilę filmik, żeby móc na spokojnie to zrobić. Ja teraz już tutaj zaznaczam, szukam. Tu mam sza, powtarzamy. I jeszcze mam tę muchę tu i powtarzamy. Sza. Pamiętamy język wysoko. Teraz przejdźmy do kolejnej sylaby. Spójrzcie, mamy tutaj muchę. Dzieci, które potrafią czytać, same odczytują sylabę. Sze. I taka sama zasada. Szukamy dwóch much, które mają też sylabę sze. Tutaj również zatrzymajcie sobie na chwilę filmik. Ja zaznaczam, szukam. Tutaj jest mucha sze, powtarzamy. I kolejna mucha tutaj sze. Każdą sylabę powtarzamy. Popatrzcie. Dalej. Tu mamy zapisaną sylabę Szu. Tak samo szukamy dwóch much. Zatrzymujcie na chwilę filmik, żeby na spokojnie poszukać. Ja już znalazłam. Tutaj mamy sylabę szu. Powtarzamy. I kolejna mucha jest tutaj. Powtarzamy szu. Teraz zobaczcie. Zaznaczam tę muchę. Jaką ona ma sylabę na ciałku? Szo. Zatrzymajcie filmik i poszukajcie dwóch. Ja już znalazłam. Tu mam szo. Powtarzamy sylabę. I tutaj szo. Powtarzamy. I ostatnia, już będzie łatwo. Mamy muchę z sylabą szy, szy, szy. Sylaby poćwiczone. Jeżeli ktoś z Was będzie miał ochotę otrzymać te karty pracy, które ja wykonywałam, na dole w opisie filmu wrzuciłam Wam mojego maila. Możecie do mnie napisać wiadomość, a ja Wam wyślę na maila tę kartę pracy, żebyście mogli sobie je dołączyć na przykład do Waszych zeszytów logopedycznych. Dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia i do zobaczenia.